Średnie tempo na początek. No, nie jest źle.
No.
Szczęściara.
Wow.
Prawdziwą szczęściarą to ja jestem. O nie, tabasco!
Oh.
Czuję, że zbliża się gorąca runda. Już mi podskoczyła temperatura.
Ew.
Boję się. Monika, teraz ty.
Mm-hmm.
Dobra, muszę się tylko przygotować. Wleję tabasco do tych łyżek.
Oh no.
Nie rozumiem, po co to robisz. To pomoże mi jeść powoli, bardzo powoli. Temperatura stopniowo wzrasta. Robi mi się coraz bardziej gorąco. Biedna. Ja płonę! Przyłóżmy do jej policzków zimne steki. Dzięki. Czuję się o wiele lepiej. To my ci dziękujemy. Mięso doskonale się wysmażyło. Nie zapomnij o swoim tabasco, Kate. Mogłyście mi nie przypominać. Zaraz chyba coś się stanie. Gotowe, zrobiłam to! Pozostaje tylko nie wybuchnąć. Ups, nie udało się. Ale teraz mamy bardzo modne fryzury. Ech, będę jadła jak ślimak.
Oh. Huh.
A ja w końcu pokażę wam, na czym polega super prędkość. Ile słodkości! Nie spieszcie się, dziewczyny. Pomieszajmy to.
Huh? Wow.
Wow, wyszło świetnie! Spróbuję tego jako pierwsza. Jest pyszne. No dalej, oderwij się. Nie poddam się. Ała, wszystko spadło mi na głowę. Przynajmniej mogę dokończyć cukierki.
Yeah.
Dobra robota, teraz ty, Kate.
Mm-hmm.
Jestem gotowa, żeby to spróbować. Monika, miałaś rację, są pyszne.
Mmm.
Może coś wymyślimy, żeby nie zasnąć. Nieco ulepszymy porcję Kate.
Ojej, jakie kwaśne! Muszę pilnie przepłukać język. No to ja w tym czasie coś przekąszę. Mierzcie czas, zjem te słodkości dziesięć razy szybciej niż wy.
Huh?
Dokąd się wybierasz, Mary?
Oh.
Nie mogę przecież zrezygnować w połowie, ale chyba muszę. Cukierkowy deszcz też jest niesamowity. Tak, wyszło świetnie.
Oh?
Widzę, że znowu mi się poszczęściło.
Hmm. Oh.
A mnie nie.
Okay.
Mmm, chiński makaron z serem. Uwielbiam to danie. Zobaczymy, jak je zjesz jedną pałeczką. To dziwne, brakuje pałeczki? Ale i tak jestem pewna, że sobie poradzę. I tak właśnie jest. Dobrze mi idzie. Zaraz się zakrztuszę śliną. Gotowe. Twoja kolej.
Mm-hmm.
Świetnie, bo już jestem taka głodna.
Huh?
Co się stało z moimi pałeczkami?
Huh.
Cieszycie się przedwcześnie. I tak dam radę. Obawiam się, że sobie troszkę tu poczekamy. No dalej, nawiń się. Co za żałosne widowisko. Nawet taka porcja jest lepsza niż nic. Pyszności. Dobra, podziwiajcie profesjonalistkę. Rozprawię się z tym daniem w kilka sekund. Zaczynamy. Wow, je tak szybko, jakby miała kilka rąk. I po wszystkim. Kręci mi się w głowie. Tym razem to ja mam pecha. A ja w końcu mogę wszystko szybko zjeść.
Wow.
Wow, to kolorowe wstążki ekstra! Spójrzcie, jak łatwo się rozwijają. To jest tak wygodne do jedzenia. Jestem zachwycona.
Kocham to. Skończyłam, teraz wy. Z chęcią. Smak truskawkowy jest rewelacyjny. Troszkę kwaśne. Kiedy ona wreszcie skończy? Muszę to przyspieszyć. Dobra robota, Mary. Świetnie się spisałaś, Monika. Postaram się powtórzyć wasz sukces. No to zaczynam. To dopiero prędkość. Lata treningów uczyniły ze mnie prawdziwego mistrza. Przepraszam, prawie wznieciłam pożar. Hurra, nareszcie duża prędkość. A my z Mary nie mamy tyle szczęścia. Ojej, to żelki w kształcie buteleczek. Sprawdzę, jak smakują. Wow, w środku jest syrop.
Mhm.
Przeleję go do kubka. Teraz mogę się nim w pełni delektować.
Ooh. Mm. Mm.
To świetny pomysł. To było wspaniałe. Teraz wy. Ja też się zabawię. Również mam całkiem niezły pomysł, jak to zrobić. Zamierzam włożyć słomkę do każdej buteleczki. Wyszło świetnie. Jestem zachwycona tą rundą.
Mhm.
Obawiam się, że nie uda mi się wam dorównać. No ale spróbuję.
Ah. Oh.
To chyba trochę potrwa, można się zdrzemnąć. Kropelka i jeszcze jedna, i jeszcze jedna. Nie mam się dokąd spieszyć. Będę musiała interweniować. Dodam troszeczkę tabasco, to od razu wszystko przyspieszy. I jeszcze jedna buteleczka.
Zaraz będzie prawdziwe show. Ja płonę! Znowu mi się poszczęściło.
Mm. Huh.
A ja nie mogę powiedzieć, że jestem zadowolona. Ja też nie podzielam tej ekscytacji.
Hmm.
Słodkie żele. Niebieski będzie mój. A mój zielony. Jestem pewna, że jest najsmaczniejszy. I mam rację, ma niesamowity smak. Szkoda, że tak szybko się skończył.
Ah.
Dobrze, że ja mogę rozciągnąć tę przyjemność. Jaka piękna spiralka! Dzięki, starałam się. Co za rzut!
Ah.
No to zaczynam. Ten żel wprowadza mnie w trans. Ej, Kate, obudź się. Dobra, pomogę ci. Nic nie pamiętam. Mmm, żel na mojej twarzy jest taki dobry. Monika, twoja kolej.
Mhm.
Zamierzam wycisnąć ten żel do ostatniej kropli, a pomoże mi w tym zwykły spinacz do ubrań. Spójrzcie na to. Ojej, to takie słodkie. Wspaniale, chyba mi się udało.
Mhm.
Musicie przyznać, że jestem geniuszem. Niezaprzeczalnie. Czyżby wreszcie szczęście się do mnie uśmiechnęło?
Wow. Hmm.
I do mnie też. A do mnie nie. Wygląda na to, że wszystkie mamy jednak pecha.
Oh no.
Nienawidzę śmierdzącego sera. Na sam widok robi mi się niedobrze. W dodatku niesamowicie cuchnie. Ale i tak zamierzam spróbować. Nie jest tak źle, jak myślałam.
You.
Jakie to było trudne. Muszę natychmiast odświeżyć swój oddech. Uff, od razu lepiej.
Ugh.
Właściwie to niezbyt. Wiem, jak mogę sprawić, by ten ser smakował lepiej.
Wow.
Koreczki! To jest genialne! Zgadzam się. Ale nadal smakuje ohydnie. Ale nic na to nie poradzę, muszę to wszystko zjeść. To jest najbardziej obrzydliwe danie, jakie jadłam.
Ojej, aż cię zwaliło z nóg.
Ugh.
Teraz jestem naprawdę przerażona, że muszę to zjeść. Postaram się przełamać smak sera słodkim miodem. Sprawdźmy, czy mój plan działa. Nie bardzo. Ale jestem pewna, że bez miodu byłoby jeszcze gorzej. Trzymaj się, Kate. Udało mi się. Teraz potrzebuję dużo miodu. Uff, tak jest o wiele lepiej. Zrobiłyśmy to, Mary! A gdzie są nasze torty? Hurra, tutaj są! Ten krem jest niesamowity.
What? What?
Ale chyba nie wolno nam go jeść. Tak, ma dodatkowe składniki, rozumiem. Ja zacznę. O, to M and M's. Uwielbiam je.
Oh.
Awesome!
Te drażetki są takie kolorowe. Twój tort wygląda jak prawdziwa tęcza. I smakuje tak samo tęczowo.
Oh my God!
Ja też chcę jak najszybciej spróbować mojego ciasta. O nie, tylko nie chili. A, wypali mi gardło!
Oh, come on!
Nie masz wyboru, będziesz musiała położyć papryczki na torcie.
Uh-oh.
Ale ja nie mogę ich nawet dotknąć.
Ta-da! Oh no! Oh man!
Boję się, Bella. Zaraz wybuchnę! Wezwijcie straż pożarną! Co ty zrobiłaś? Nie mogłaś oddychać w drugą stronę? Weź sobie teraz ten tort. Nie zrobiłam tego celowo. Skoro to do ciebie nie dociera, to sama się częstuj swoim tortem.
Are you ready?
Nie musimy się spieszyć. Najpierw sprawdźmy, która zacznie. Widzę, że się pogubiłaś. Po prostu ja zacznę.
O nie, to śmierdzący ser! Co za aromat! Współczuję. Mam nadzieję, że maska mnie uratuje. Muszę tylko spróbować. Oj, nie dam rady tak jeść.
Nah. Uh-uh.
Musisz to zdjąć. Ale ja nie chciałam tego robić. To jest obrzydliwe. Aż mnie wykręca. W końcu moja kolej. Oreo, co za szczęście.
What?
Ale tego dużo! Te ciasteczka są takie malutkie i takie słodkie. Mogę spróbować. Wspaniale.
What?
Hmm.
Nie chcesz się czasem podzielić z przyjaciółką? Łap! Jak możesz! A masz!
Here we go!
A, zaraz upadnę! Chyba nie potrzebujesz już tego ciasta, więc je zabieram. Betty, zaczynaj. Chętnie. Marchewka, super! Uwielbiam marchewkę.
Oh.
Mmm, jest taka słodka. Mm, przypominasz mi kogoś.
Okay.
Ale nie przeszkadzam ci. Ostatnia i mogę próbować.
Yahoo!
To całkiem poręczne. Można trzymać za marchewkę i jeść tort. Co się dzieje? Och, Betty, jesteś taka słodka. Chodź tu, chcę cię pogłaskać.
Oh.
Zakręćmy razem kołem.
Oh no!
O nie, brokuły. Co za porażka.
Oh.
A może ty jesteś głodna? Częstuj się, niczego nie będę ci żałować.
Well done.
Wszystko zjadłaś. A teraz wracaj na swoje miejsce.
Dlaczego mam brokuły w ustach? Hmm. Chociaż co za różnica. Najważniejsze, że zostało mi jeszcze trochę ciasta. Ekstra, nowa porcja. Niech mi się trafi coś smacznego.
Oh no!
Kiszone ogórki nie są tym, co miałam na myśli.
Uh-uh. Uh-uh.
Nic już nie można zmienić, Betty. Co za ohydny zapach. W ogóle mi się to nie podoba. Obawiam się, że smak też cię nie zadowoli. Aż strach sobie wyobrazić, co z tego wyszło.
No.
Życz mi powodzenia, Bella.
Oh no!
Trzymaj, musisz się napić. Po co mi to dałaś?
Oh.
Sorry, ale nie mam czasu na pogawędki z tobą. Muszę udekorować mój tort czekoladowymi cukierkami. Ja też takie chcę.
Oh.
Mam inny pomysł.
Aha.
Jeśli chcesz, możesz do mnie dołączyć.
Yeah!
Udawajmy, że mój tort jest celem. Musisz trafić w sam środek słodkimi cukierkami.
Oh, man!
Podoba mi się ta gra. Zaczynajmy.
Yeah!
Super, trafiłam w sam środek. Widzę, że idzie ci o wiele gorzej. Patrz i ucz się.
Mm.
Za nic nie mogę trafić. Wkurza mnie to. No, zwycięzca jest oczywisty, to ja. Tort jest mój.
Oh no!
Mm, jest taki miękki i idealnie nasączony, rewelacyjny. A dla mnie już nic nie zostało. Idealne ciasto. Znowu się spieszysz, najpierw zakręć kołem. Ferrero, są po prostu świetne. Zgadzam się, masz szczęście. Myślę, że ich pozłotko też można użyć. Dodam trochę blasku do mojego tortu.
Oh.
Wow!
Wow, nie mogę oderwać od niego oczu. Teraz moje ręce są pokryte złotem. Ale nie rozpraszajmy się, musimy dokończyć dekorowanie tortu.
Oh my God!
Czas na degustację.
Oh.
Nie mogę już patrzeć, jaki jesz. Ryby? O nie!
Oh.
Nienawidzę sardynek w puszce.
Oh, no!
Ten zapach zwala z nóg.
Hey, you!
Lepiej zatkam nos. Musimy mieć to szybko za sobą. Nie wiem, jak ja to zjem.
No!
Chyba się strułam. Ja też.
Mmm.
Wygląda doskonale jak zawsze. Postaramy się, żeby wyglądał jeszcze lepiej. Co to jest? Nie wiem.
Mmm.
Przekonajmy się. Jakie to kwaśne. Daj mi to na sekundę.
Bleh.
O, spójrz, co tam jest. A ja tymczasem spryskam jej tort.
Where?
Dlaczego to zrobiłaś, Bella?
Ah ha ha ha.
Nie szkodzi. Wiem, jak się tego pozbyć. Usunę wierzchnią warstwę.
Hmm. Oh.
I gotowe. Teraz mogę go spokojnie skosztować. I jest pyszny. No to był niezły pomysł. Sprawdźmy, co mi się trafi.
Okay.
Hmm, niezwykłe.
Oh.
Wygląda świetnie.
What's happening?
To chyba malutkie żelki.
Mmm.
Myślę, że to poprawi smak mojego tortu. Rozłożę je wszystkie naraz. Wyszło świetnie.
Nie mogę się oderwać. Ups, coś mi utknęło w buzi. Nie pluj na mnie! Przepraszam, to był wypadek. To nie ma znaczenia, zaraz ty oberwiesz. Tylko się nie popłacz.
Oh. Bleh.
To jest najlepszy tort, jaki kiedykolwiek widziałyśmy. Dodajmy do niego trochę smakołyków. Żelkowe misie będą idealne.
Awesome!
Są takie słodkie, spójrz na nie. Jestem pewna, że dostanę coś równie fajnego. Żelkowe gałki oczne. Tym razem udało nam się trafić w dziesiątkę. Nie potrzebujemy już koła. Wymyśliłam coś ciekawego. Chcesz spalić nasze ciasto?
What the?
Oczywiście, że nie. Zrobię tylko polewę z żelków.
Yeah!
Wyleję ją na tort. Niesamowicie! Jesteś geniuszem! W takim razie ja też zrobię coś niezwykłego. Już wiem! Nie umieszczaj tego na górze, jest za ciężkie. Dlaczego nie? Przecież świetnie wygląda. Eh, wygląd nie ma już znaczenia. Skoncentrujmy się na smaku. Masz rację.